Re:Zero to zdecydowanie jeden z popularniejszych animców ostatnich lat. Z kolei postacie tam występujące, czyli Rem i Ram, to niewątpliwie flagowe postacie tej serii. Nie bez powodu powstały setki figurek bliźniaczych pokojówek, podczas gdy Rem odgrywała sporą rolę w pierwszym sezonie, tak Ram stała się kluczowa w drugim, podczas historii w Sanktuarium. Ram to dziewczyna o silnej woli, znana ze swojej wyjątkowej lojalności i ostrego języka. Obecnie pracuje jako pokojówka dla Roswaala i jest gotowa zrobić wszystko, aby go chronić. Zapraszam Was na 5 szybkich faktów o Ram. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zaczynamy. Ram jest w stanie użyć jasnowidzenia na większości żywych stworzeń i ludzi, o ile nie są oni wysokopoziomowymi użytkownikami magii. To pozwala jej dzielić się z nimi wizjami. Owa umiejętność ma też słabą stronę, ponieważ ma spory wpływ na jej ciało, co może nawet wywołać u niej krwawienie. Będąc w stanie jasnowidzenia, może z łatwością orientować się, co się wokół niej dzieje. Ram nie tylko używa podstawowego rodzaju magii. Podobnie jak w przypadku Emilii, mającej magię lodu, Ram jest związana z magią wiatru. Większość jej ataków to w rzeczywistości podmuchy wiatru poruszające się z zabójczą prędkością w kierunku jej celów, co pozwala nawet na przebicie się przez fizyczne obiekty. Jej magia wiatru jest tak potężna, że może wyzwalać burze, jest w stanie ogłuszać wrogów i dosłownie rozrywać otaczającą ją scenerię. Podczas oglądania można zauważyć, że kiedy Ram używa swojej magii, zawsze ma w ręku różdżkę. Nie dzieje się tak dlatego, że różdżki są powszechne w tej serii, a jak się okazuje, różdżka jest zrobiona z jej rogu, który został jej odcięty. Pomaga to Ram kierować jej magię i wyzwalać niszczycielskie ataki, które można podziwiać szczególnie w drugim sezonie. Twórca anime ujawnił, że Rem i Ram urodziły się 2 lutego i na początku serii mają około 17 lat. Ujawniono również kilka innych podstawowych informacji na temat Ram, w tym jej wzrostu. Ram ma oficjalnie 155 cm, co czyni ją jedną z niższych postaci w serii. Tak naprawdę Ram znała prawdę o ataku na jej rodzinną wioskę i jedyne, czego pragnęła, to pomszczenie swoich rodziców i przyjaciół. Jej planem było zgrywanie poddanego u boku Roswaala, zdobycie jego zaufania, a następnie zabicie go, gdy nadarzy się dobra okazja. Jednak jej plany spaliły na panewce w momencie, w którym się w nim zakochała. I to tyle na dzisiaj. Film wyszedł trochę luźniejszy niż zazwyczaj, ale to dlatego, że postanowiłem poświęcić trochę więcej czasu na film, który wybraliście w ankiecie. Jeśli jednak się wam spodobał, to zostawcie łapkę w górę jako część 100-łapkowego wyzwania, które póki co wychodzi świetnie i naprawdę jestem wam wdzięczny za docenianie filmów. Dzięki za oglądanie i do następnego, hejka!